Wiecie Państwo, ja mam zawód, mam taki okazjonalnie wykonywany reżysera. Od czasu do czasu robię jakiś film, tak jak ten, który tutaj obejrzeliście. Ale to tylko od czasu do czasu, bo nie mam etatu w żadnej firmie. Nikt mi nie ma, nie ma dla mnie popytu gwarantowanego na, na, na moją produkcję. Ale mam jedno stałe zajęcie od szeregu lat, to znaczy jest jedna rzecz, której na pewno mogę się spodziewać, że, że co najmniej raz w miesiącu będę miał z tym do czynienia, a to jest, to jest zajęcie podsądnego. Zajęcie podsądnego. Więc tak, nie mam innych stałych zajęć, tylko, tylko takie. dwudziestego siódmego mam stanąć w Warszawie przed sądem, który wyda na mnie wyrok pewnie w sprawie, w sprawie, wiecie Państwo, taki jest paragraf, naruszenie miru domowego. Więc ja jestem oskarżony o naruszenie miru domowego w siedzibie Państwowej Komisji Wyborczej jesienią ubiegłego roku. Weszliśmy tam z koleżankami i kolegami, w osób najpierw kilkanaście, potem kilkadziesiąt, bo Państwo pamiętacie, że liczyli, liczyli, nie doliczyli się i do dziś się nie doliczyli. I do dziś się nie doliczyli. Wtedy różni ludzie mówili, po co tam wchodzicie, są przecież demokratyczne procedury, można protestować. Co się stało z tymi protestami? Wszystkie zostały wyrzucone w kubę przez sąd. Na Górnym Śląsku zgubiło się sto trzydzieści, sto trzydzieści, tak, tysięcy. <laughs> sto trzydzieści tysięcy. Więcej niż ja teraz potrzebuję. Tam sto trzydzieści tysięcy podpisów się zgubiło, czyli tych głosów. I co? I kłopoty ma ta osoba, która o tym zawiadomiła, a nikt tego nie szuka. No czyli, proszę Państwa, jesienią ubiegłego roku czas to potwierdza. Było to działanie w stanie wyższej konieczności. I nie ma innej rady na tę władzę. Powołując się na tamten przykład, mogę powiedzieć jeszcze, że, że czas, upływ czasu przyznał rację mnie i koleżankom i kolegom w tej sprawie, ponieważ cała, bądź co bądź, Państwowa Komisja Wyborcza w tamtym składzie się podała do dymisji. Podali się do dymisji, to znaczy, że coś było nie w porządku, prawda? No to teraz Państwo sobie wyobraźcie, kto jeszcze się poda do dymisji, jak mnie wpuszczą do paru innych budynków użyteczności publicznej. Kto jeszcze by się tutaj podał do dymisji?